Moim gościem w skanerze szkolnym w studio radiowym jest pan Marek Wojtuła, nauczyciel chemii i fizyki, dyrektor Liceum Ogólnokształcącego w Pilźnie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Jak panu się podoba nasze nowe studio?
No, na miarę możliwości, ale świetne z tego powodu, że jest. I to jest najważniejsze.
To jest przede wszystkim pana zasługa, bo gdyby nie pan, to by to studio nie powstało.
No tak naprawdę to wasze, bo wy się tym zajmujecie i wy w tym uczestniczycie, natomiast my jesteśmy tutaj po to, żeby wam pomagać.
Przygotowując się do tej rozmowy, cały czas nasuwało mi się jedno pytanie. Chemia czy fizyka? Co jest panu bliższe?
No, zdecydowanie chemia. Zdecydowanie chemia i fizyka jest dla mnie przedmiotem dodatkowym, natomiast no, chemia to jest mój kierunkowy przedmiot i jego bardzo lubię. To jest duże moje zainteresowanie i duża moja radość, jeżeli mogę coś nowego poczytać, nowego znaleźć w literaturze i tak dalej. Także.
A ta fascynacja naukami ścisłymi była już od dziecka? Bo jak wiadomo, w tamtych czasach nie było Discovery Channel, nie było internetu.
Ale byli tacy ludzie, którzy potrafili zainteresować.
Czyli to już wszystko zaczęło się tak od dziecka jakby.
To się zdarzyło już tak w szkole podstawowej, gdzieś w granicach piątej, szóstej klasy. A mogę powiedzieć, że miałem takiego świetnego sąsiada, który bardzo wiele, bardzo wiele mi w tym ukierunkował mnie właśnie na to.
Właśnie uprzedził pan moje właśnie pytanie, bo zresztą pana sąsiadem był pan profesor Marcin Wójcik, bo o nim właśnie mowa.
No, dokładnie, tak jest.
To on zaszczepił w panu tą fascynację, tą miłość.
Znaczy, może nie do końca fascynację taką, ale po prostu te doświadczenia, które nam jako dzieciom pokazywał, te puszczanie rakiet słynne i tak dalej, różnego rodzaju maszyny elektryczne, to nas po prostu w jakiś sposób i mnie szczególnie no, naprowadziło na to, żeby taką akurat nie dalszy kierunek kształcenia taki właśnie wybrać później.
A później został pan nauczycielem.
No, zanim zostałem nauczycielem, to jeszcze były czasy szkoły średniej i to było wspaniałe dla mnie technikum chemiczne w Dębicy.
To jeszcze były czasy studenckie. <laughs> Tak.
Dzisiaj jest to inna szkoła, która no, ja jest jakby spadkobiercą tamtej, to jest zespół szkół numer 2 imieniem Kwiatkowskiego. Pozdrawiam również. Natomiast ta szkoła dała mi bardzo dużo wiedzy, myślę, i bardzo dużo no, rozbudziła moje zainteresowania. To była świetna szkoła.
A później został pan nauczycielem chemii. Ale gdyby nie nauczyciel, to kto?
Nie nauczyciel? No miałem taki pomysł na życie również, ale troszkę mi technikum zmarnowało ten pomysł, chociaż takie świetne, ponieważ w technikum chemicznym wtedy nie było biologii w takim wymiarze, jakbyśmy chcieli. No i niestety, no, <clears throat> miałem pomysł być weterynarzem.
Ale bliżej panu było do chemii.
Ale bliżej mi było do chemii. To jedno z drugim jednak związane, bo to pokrewne jak gdyby dziedziny wiedzy, bo chemia jednak jest ważna w medycynie i w takich właśnie naukach.
Trochę banalne pytanie, ale jak zostaje się dyrektorem liceum?
<clears throat> Dyrektorem liceum się zostaje w ten sposób, że jest coś takiego jak pomysł moich kolegów i koleżanek, które do tego mnie w jakiś sposób umotywowali, przepraszam, to jest bardzo ważna rzecz. Byłem wtedy dużo młodszy. No, prawdopodobnie byłem najmłodszym dyrektorem w województwie tarnowskim wtedy.
A
No, było to już ponad...
stres pewnie był duży.
Stres był ogromny, oczywiście te konkursy odbywają.
Bo to były po reformach
To był konkurs, tak, to byli pierwsi dyrektorzy tak zwanej tej nowej Polski.
Polski.
Wtedy staliśmy się tymi dyrektorami właśnie po przemianach. Konkurs w Kuratorium Tarnowskim, który udało mi się wygrać i zostałem dyrektorem.
A to już jest ponad 20 lat. Jak się...
No, troszkę nawet więcej.
No nawet ponad.
91 rok, teraz już jest,
To jest 20, za niedługo będzie 25 lat.
będzie rocznica.
Ale...
Jeżeli będzie oczywiście.
A trudno jest szefować taką szkołą?
No na pewno nie jest to łatwe. Szkoła średnia jest szkołą specyficzną, dającą na pewno bardzo dużo satysfakcji z tej pracy. Nie zawsze wszystko się udaje, natomiast najważniejsi są ludzie po prostu. W całej pracy dyrektorskiej, pracy nauczyciela najważniejsi są ludzie, czyli uczniowie i nauczyciele, no i oczywiście rodzice, z którymi się współpracuje. Jeżeli jest przychylność rodziców, jest chęć pracy wśród uczniów i jeszcze znajduje się sprzyjające warunki, no powiedzmy sobie takie administracyjne, czyli współpraca z samorządem, z organem prowadzącym.
Tak.
Wcześniej to był kurator oświaty, później powiat po przemianowaniu i zmienieniu funkcji. Także to jest najważniejsze. Po prostu no, ja wierzę w ludzi. Bez ludzi nic się nie da zrobić.
Ale fajnie być szefem, dopóki nie trzeba, nie wiem, podejmować trudnych decyzji, czy też no, kogoś po prostu zwolnić z pracy albo pouczać swoich pracowników. No to jest trudne.
Myślę, że z pozycji dyrektora można powiedzieć w ten sposób i każdy, myślę, dyrektor to potwierdzi, nie tylko ten, który pracuje w szkole, ale wszędzie, że najważniejszym problemem i rzeczą, z którą trzeba sobie poradzić, są po prostu ludzie. No, mam nadzieję, że tutaj no, udawało mi się do tej pory w jakiś sposób bezkolizyjny dokonywać pewnych wyborów, aczkolwiek na pewno nie jest to łatwe.
Prowadzi pan lekcje chemii i fizyki. A dlaczego pan nie lubi Zadawać uczniom sprawdzianów i kartkówek?
Znaczy, no, muszę to robić.
No musi pan, ale sam pan podkreślał, żeby pan robił to najrzadziej.
Ja bym sobie to wyobrażał sobie w ten sposób, że uczeń przychodzący do szkoły po prostu wie, po co przychodzi. Że nie robi tego po to, nie jest po to na lekcji, żeby być, tylko po to, żeby jak najwięcej z tej lekcji wynieść, jak najwięcej z tej lekcji skorzystać. Oczywiście, że ocenianie jest rzeczą bardzo ważną, istotną, motywującą na pewno. No ale z <clears throat> drugiej strony wierzę w mądrość uczniów i też pewne rzeczy nie można moim zdaniem robić na siłę. Oczywiście wymagania, które są, muszą być spełnione, ale też nie można robić czegoś na siłę.
Mija rok od ważnego wydarzenia z życia, no, szkoły, ale przede wszystkim pana życiu. Wie pan, o co mi chodzi? Niecały rok.
Nie podejrzewam.
Niecały rok temu zniknęły wąsy. Dlaczego pan na to się zdecydował?
Tak?
Takie
O, to jest dłuższy wywód, ale nie.
<laughs> zakład, czy...
To była umowa z moim synem, że jak będzie brał ślub, to ja zgolę włosy, co niniejszym uczyniłem. <laughs>
Jest pan zadowolony z tego, czy lepiej?
Bardzo, bardzo, bardzo.
Lepiej bez wąsów?
Oczywiście, jasne. Już nie zamierzam zapuszczać.
A co pan lubi robić w wolnych chwilach? Oprócz czytania książek i oglądania Discovery Channel.
No to radiowej trójki oczywiście.
I słuchania radiowej trójki, jak wiemy. <laughs>
No, lubię się, zajmuję się domem, czyli ogrodem, różnego rodzaju takimi rzeczami, które tam z tym są związane, więc przycinaniem drzewek, porzeczkami, agrestem, no i różnymi tego typu sprawami.
Chyba pan lubi nawet podróżować, z tego co...
No, podróżować bardzo lubię. No, <clears throat> jeszcze nie wszystkie moje marzenia się spełniły odnośnie podróży, ale mam nadzieję, że się spełnią. Natomiast najbardziej lubię podróżować po Polsce. Jest ona dla mnie miejscem, w którym jest setki tysięcy miejsc, których na pewno jeszcze których nie widziałem i nie zobaczę, a warte są zobaczenia. Nawet w naszej najbliższej okolicy.
Pan mówi właśnie o marzeniach co do podróży. Jakie właśnie to są marzenia? Co by chciał pan zwiedzić w najbliższym czasie? Czy
Powiem szczerze, że nie byłem jeszcze we Włoszech. Chciałbym się wybrać do Włoch. Oprócz tego, że chciałbym być na Placu Świętego Piotra, co dla mnie jest bardzo ważne.
Piotra
Chciałbym przede wszystkim zobaczyć te miejsca, Toskanię, miejsca, o których dużo czytałem, dużo się dowiedziałem, ale niestety tam jeszcze nie byłem. Chciałem to zobaczyć. Chciałem spróbować tej włoskiej kuchni w oryginale.
i pizzy.
I pizzy, i risotto, i innych rzeczy z tym związanych.
No a teraz czas na trochę poważniejsze sprawy. W tym roku 70-lecie liceum w Pilźnie. Jak szkoła przygotowuje się na to wydarzenie?
No, jest to bardzo ważna dla nas rzecz. Przygotowujemy się w ten sposób, że 2 maja tego roku organizujemy <clears throat> uroczystości z tym związane. Nie chodzi nam o jakąś wielką Wielkie wydarzenie, natomiast chodzi nam o to, żeby jak najwięcej ludzi zgromadzić wokół tego. Więc rozmawiamy z absolwentami, rozmawiamy z środowiskiem pilzneńskim, rozmawiamy oczywiście również z rodzicami na spotkaniu, ale również z Wami, bo Wy jesteście takim clue tego wszystkiego.
Mhm.
Chciałbym, żebyście w pełni zauczestniczyli w tych uroczystościach. No a taki pomysł, który tutaj mamy już od lat, się nam rodził w naszych głowach, żeby na 70-lecie szkoły zebrać jak najwięcej naszych księży absolwentów i chcemy to zrobić.
To jest prawie 40, tak, nawet ponad.
Ponad 40 absolwentów żyjących w tej chwili, tych, którzy pochodzą z tego terenu tutaj Pilzna, ale nie tylko, bo mamy również księży, przepraszam, którzy pochodzą spoza Pilzna.
W tym mój kuzyn.